Siemanko, witajcie ponownie w kolejnym odcinku nowej, rześkiej serii How To. Dzisiaj ogarniemy sobie loteczkę, oczywiście krok po kroku. Zaczynamy! No to zacznijmy sobie od pozycji, standardowo tej, w której powinniśmy wylądować na trampolinie. Pozycja, w której będziemy lądować na trampolinie. Myślę, że podobna, jak nie taka sama, jak w przypadku skoku na plecy, czyli nóżki proste, ręce w stronę sufitu, całe plecy na trampolinie. I po tym, jak wylądujemy, hop, wracamy na nogi. Ale zacznijmy od samego początku, czyli od przewrotu w przód. Jeżeli nie potrafisz przewrotu w przód, nie zajmuj się lotką, wróć do podstaw, bo i tak ci go potem gdzieś zabraknie. Przewrót w przód, proste ręce przede mną na trampolinie. Teraz podnoszę pupę do góry, głowę chowam, wyskok, hop, przetoczenie, ląduję w tej samej pozycji. Nic trudnego. Spróbujmy teraz dynamiczniej. Proste ręce, nieco dalej i mocny wyprost nóg. Głowę chowam, hop. Łatwiej się wstaje. Spróbujmy zrobić teraz ten sam wariant, ale bez trzymania rąk na trampolinie, czyli ręce z przodu przygotowane. Muszę teraz mocniej zapracować nogami, ponieważ nie będę odpychał się z rąk. Ręce z przodu. Hop. Ląduję. Wstajemy. Był przysiad. Teraz robimy pół przysiadu. Ręce na razie nisko. Nie zaczynajcie zbyt wcześnie stąd. Bezpieczeństwo przede wszystkim. Ręce z przodu, chowam głowę. Hop. I wstaję. Jak widzicie, już bez problemu wstaję na proste nogi. No to proste nogi na początku. Lekkie bujanko na trampolinie. Ręce z przodu. Patrzę na miejsce lądowania. Hop. Voila. Tak naprawdę już to jest lotką, tak? Bo mogę to zrobić wyżej. Hop. Ale myślę, że to nie jest ta lotka, która Was interesuje, ponieważ ta prawdziwa, mocna lotka zaczyna się od odmachu nogami, czyli hop. I wtedy jest lądowanie. I myślę, że na takiej lotce Wam zależy. Ale jak do niej przejść z tej prostej lotki do tej fajnej lotki już za chwilę. A teraz pokażę Wam przydatne ćwiczonko, tak żeby zamienić tą naszą loteczkę, gdzie cały czas patrzymy na ziemię i zgarbieni wylatujemy, do tej loteczki, gdzie pracujemy nogami, czyli hop. Wygląda strasznie, ale to ćwiczenie myślę, że Wam pomoże. Kładziemy sobie ręce na kosteczce albo na podwyższeniu i teraz do tej pierwszej lotki wyskakiwalibyśmy tak, czyli biodra zaczynają ruch obrotowy. My spróbujmy sobie zacząć ten ruch Bardziej stopami. Hop, czyli taki odmach. Nic trudnego, ale próbujemy. Pach. Tak źle. Cały czas patrzę między ręce, tak? Hop, będzie ok. Hop, hop. Proste? Warto spróbować kilka razy i potem oczywiście delikatnie zacząć niziutko, ale próbuję hop, nogami i się schować. Jeszcze raz. Niziutko, ręce przed sobą. Hop, nogi i się chowam. Spróbujcie. Najpierw kosteczka, potem lecimy na trampolinie. Jeżeli jeszcze macie opory, no to do gąbeczek. No to moja ulubiona część, czyli błędy. Błędy, błędy, jak się ich wystrzegać, jak ich nie popełniać. Pierwszy błąd, skręcanie w trakcie lotki, czyli coś takiego. Jeżeli tak się dzieje, nie próbujcie robić jej coraz wyżej z nadzieją, że jakoś tam obniżycie prawe skrzydło i uda wam się spikować równo. Tylko cofnijcie się do podstaw. Jeżeli mój przewrót jest prosty, tak? Jeżeli potrafię go zrobić idealnie prosto, dopiero wtedy zabieram się na nieco wyższy przewrót. Jeżeli tutaj zaczyna się skręcanie, to znaczy, że coś jest nie tak. Albo się boję, albo potrzebuję troszkę więcej czasu na to, żeby poczuć moje ciało w powietrzu, tak? Bo jednak tu znajdujemy się chwilę w powietrzu i trzeba to ciało poczuć. Że wystrzegajcie się tego błędu, wracajcie do podstaw, nie idźcie gdzieś tam do przodu, nie próbujcie trudniejszych elementów, jak wychodzi wam krzywo. Kolejna rzecz, złe lądowanie na plecach. Jak już wcześniej pokazywałem, powinniście lądować w ten sposób. Ręce w górę, nogi w górę. Jeżeli obniżymy nogi w momencie lądowania, to zamiast spaść na nie, przelecimy na brzuch albo do kolejnej lotki. To przyda nam się później. Jeżeli chcemy ogarnąć samą lotkę, nie robimy tego. Kolejna rzecz, nogi za bardzo nałożone na siebie. Jak będziemy tak trzymać, to cały ciężar nóg spadnie na nas i będzie nam ciężko wrócić na nogi. Pokażę dwie opcje. Pierwsza opcja, nogi za nisko. Hop. Ciężko. I druga opcja, kiedy nogi mnie przygniatają. Też nie za fajne uczucie. I ostatni błąd. Już wiem, jaki jest ostatni błąd. Ten najczęściej spotykany, czyli za wczesne zaczęcie rotacji. Ja osobiście jak robię lotkę, to do ostatniej chwili, nawet przy tej lotce, do ostatniej chwili trzymam kontakt wzrokowy z trampoliną, przez co wiem, że spadnę na plecy. Jeżeli za wcześnie obrócicie głowę, to nie będziecie wiedzieli, w której części lotki jesteście. Dlatego patrzymy, hop, do końca i potem zabieramy głowę.
Błędów nie popełniamy. Lecimy dalej. Jako że jesteśmy już po odcinku specjalnym łączenie padów, dorzucamy dwa nowe triczki do naszej piramidy progresu, czyli lotka z pupy i lotka z pleców. Zaczynamy od lotki z pupy, czyli robię zwykły skok do siadu, hop, chowam głowę i robię sobie loteczkę. Jeszcze raz. Siadam, hop, głowa schowana, nogi zgięte, nic trudnego, a cieszy. I kolejna rzecz, z pleców do lotki. Podobnie, tylko mocniejsza praca nóg, hop, kopię, chowam głowę, jeszcze raz, na plecki, kopnięcie, hop, lightowe lądowanie. Spróbujcie. Moi drodzy, na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że bez problemu ogarniecie lotkę. Łapki w górę, subskrypcje, wszystkie tego typu rzeczy mile widziane. Jeżeli Wam się coś nie podoba, coś byście zmienili, napiszcie koniecznie w komentarzu. Pamiętajcie o filmiku na dole, jeżeli jeszcze są braki w tych podstawach. I na koniec łapcie kilka lotek i do zobaczenia w kolejnym odcinku.